Witam was, kochani, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge, który będzie polegać na tym, że wypełnimy cały, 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 cały pokój świeczkami. Nie wiem, czy to będzie jeszcze pokój, czy łazienka, czy cokolwiek. W każdym razie rozpalimy te świeczki i podgrzejemy temperaturę do takiego stopnia, że nie będzie dało się tam po prostu wytrzymać. I ta osoba, która ostatnia wyjdzie z pokoju, który będzie cały... I osoba, która ostatnia wyjdzie z pokoju, który będzie wypełniony cały świeczkami. Przestań mnie straszyć. Wygrywa. Ile chcecie wygrać? Co?
No tak, na pocenie się film.
No na pocenie, no.
No to nie wiem, z 1500?
Nie ma opcji.
I... Nie.
Tysiaczka.
500.
Mniej.
Tysiaczka.
1500 powiedziała.
600. Bierzecie udział za 600 czy nie?
1000. 1000. A ty i tak nie masz wyboru.
700, jak moje buty.
A ty wy też nie macie wyboru, bo zaraz wam fejmu nie dam. 600 zł i tyle. Do wygrania
Ale patrzcie, jak to on jest wredny, tylko że myśli, że tu jesteśmy dla fejmu.
będzie 600 zł.
To chociaż przedstaw nas.
Osoba, która ostatnia wyjdzie w spokoju, wygrywa 600 zł.
I będzie spocona.
I będzie spocona, mega spocona. Świeczki trzeba zapakować.
Malinki, lubię malinki.
Słyszycie?
Ale ładnie.
Świeczki trzeba zapakować.
A kupisz mi taką jedną?
Dobra, dawaj.
<laughs> Dawaj wszystko, wszystko.
Jak wszystko? Ej!
Wszystkie jakie są.
Ej, ej, jak wszystko? Wiesz, ile kasy na to wydam?
Kierowniku!
No bez przesady, dredziarz.
Bo musisz się mocno spocić.
Dobra, ja już mam swój koszyczek.
A trochę nie za mało?
Jak za mało?
Może jeszcze pójdę po jeden.
Ale sam powiedziałeś, że chcesz dużo, więc o co ci chodzi?
A, tu jest.
No ale nie aż tyle, no Jezu.
No jak? Jeszcze po jeden trzeba iść chyba.
Ci mnie.
Ty, a może zobacz, może tutaj są świeczki. A, no to dawaj w tych kartonach od razu.
Dobra, kartony.
Dobra, weź, kurde! Do cholery, wiesz, ile ja pieniędzy wydam?
Co, by chciałeś świeczki, tak?
Nie, nie ma opcji.
Mieliśmy całą chatę w świeczkach zrobić.
Będzie cały pokój w świeczkach, ale tyle.
Całą chatę!
Całą chatę!
Wystarczy już, wystarczy, dobra, ej, serio, wystarczy już. Dredziarz, te świeczki muszą przetrwać, okej?
Nic ci się nie stało?
Dobra, weź odejdź ode mnie.
A, szkoda.
Dobra, zbieraj lepiej te świeczki, a nie tutaj jeszcze dyskutujesz. Właśnie, teraz ty zbierasz.
Klękaj! No to od tego jest.
Ja rozwaliłem, ty
Dobra.
Ja tego nie ruszam.
zbierasz.
Dobra, może troszeczkę ogłady i te świeczki mają przetrwać, okej?
To chyba zaraz będzie po świeczkach.
Te świeczki mają przetrwać.
Sorki, sorki.
Zobacz, ja mam świeczuszki, termometr. Jak ja go trzymam, to poza skalą. Taki gorący ze mnie chłopak.
O, <laughs>
Wow, taki chłopak gorący.
Założę się, że odpadniesz pierwsza.
nie, a ja myślę, że ty odpadniesz pierwszy, albo dredziarz.
A dlaczego ja mam odpaść pierwszy?
Dredziarz.
Ja nigdy nie odpadam pierwszy.
Czemu to jest jedna świeczka?
Dredziarz, bo on jest słaby w takich rzeczach, szczerze mówiąc.
Czemu jest jedna świeczka?
Dobra, wiem, kto odpadnie pierwszy.
Opakowanie mi się rozwaliło.
Karina odpadnie pierwsza.
A, no tak. Albo dredziarz, bo on jest słaby w takich rzeczach, szczerze mówiąc.
Masz.
Ej.
Odpadniesz pierwszy. Dobra, okej. Musicie posprzątać tutaj. Wszystko musi być zabrane, co może się podpalić od świeczek. To ma być family friendly content. Ten misiek też może się podpalić od świeczek. Karina, byś pomogła może, co?
Tak.
Dobrze.
A co jak misiek wygra?
Ale...
A krem też mam dzieci?
500 zł? Ile jest? Jaka jest wygrana?
Nie, 600 zł jest dla wygranego, co? Ale czemu ty w ogóle to sprzątasz?
Ale to nie wiem,
Nie, ty masz po prostu...
Ja...
Nie sprzątaj...
a bo mi się nudzi.
Ale nie sprzątaj tego, posprzątaj po prostu tylko te rzeczy, które mogą się podpalić.
Ale jak ci się nudzi?
Co mówiłeś?
Weźcie te szafki.
Co mówiłeś?
Weźcie te szafki. Weźcie te szafki.
Jeszcze tego nie rozłożyliście, a mi się już gorąco robi.
Ej, w ogóle czuję się na jakiejś czarnej robocie gdzieś za granicą, człowieku. Masz za zadanie rozkładać świeczki w łazience, człowieku.
No jesteście jak tacy ten.
Co my robimy? Takie robole, wiesz, o co chodzi, gdzieś za granicą, człowieku, mrówki, no.
I mrówki, mrówki. On jak wyłącza kamerę, to zawsze nam pomaga. Coś tam.
Coś tam pomaga, no wiadomo.
Tak minimalnie, ale pomaga.
No ja przynajmniej płacę wam, no Jezu, no jeżeli ten, no to...
No jak płacisz, jak wszystkie challenge z tobą przegrywamy?
No dobra, no ale to nie jest moja wina, że wy to przegrywacie.
I teraz dzisiaj pewnie też przegramy.
Jakbyście wygrali, no to byście mieli zapłacone, no tak.
A czemu ja mam
Jesteś...
A co ona chce?
takie grube te świeczki, jakieś wysokie?
Ej, on...
Grube, wysokie, a... Przecież to się rozkłada.
Ej, zobaczcie, co on zrobił!
Jezu Chryste.
Ej, zobacz, co on zrobił, weź przybliż kamerą, zobacz, podejdź.
No to mówcie mi, o co chodzi.
Ty ja.
No pokażcie, jak wam idzie.
No dobrze, dobrze.
A to co to jest?
No, taki chyba pistolet.
Pistolet?
Pistolet.
Ale po co coś takiego włożyłaś?
No nie, no tutaj będzie ten kwadrat. Ale na razie jest pistolet.
Aha, a ty, dredziarz, co?
Nie wiem, co mam ci powiedzieć. No rzucam na prawo i na lewo. I tyle, no co. <laughs>
No ale to się jakoś ułożyć powinno, no bez...
No to co tak o.
A ty?
Popadłam w trans.
A ten co nic nie mówi? Co jest?
Co, no nie przeszkadzaj mi.
Ale czemu ty imię układasz?
Ja jestem za...
Człowieku, ty nie masz układać imienia, tylko masz odkładać świeczki, no!
Cichutko, ja jestem zajęty, ja muszę swoje...
A możesz stąd odejść, bo mi przeszkadzasz?
Jak już wszystkie świeczki będą rozłożone, widzimy się w łazience i będziemy rozpalać. Także w ten sposób prezentuje się 5000 świeczek. 5000 świeczek, dokładnie 5000 świeczek.
A skąd wiesz, że jest 5000 liczyłeś?
No przecież kupiłem 50 opakowań po 100 sztuk.
No ale policz, no bo potem znowu będzie, że oszukujesz, albo że wykorzystujesz wszystkich.
No chyba jesteś niepoważny, że ja będę to liczyć.
Dobra, dasz mi 3 stówki na melanż, bo potrzeba mi, muszę wyjść dzisiaj.
Ty, a jak cię nie wpuszczą na melanż, jak ty 17 lat masz?
<laughs> Człowieku, przecież ja powiem, że jestem twoim kuzynem i od razu, no.
Na jaki melanż cię wpuszczą?
Dobra, daj.
Masz 350, ale już nie, ale nie no, film mamy nagrać, tak?
Dobra, na taksówkę, dobra. Dobra, to sobie po prostu do portfela włożę i zaraz wrócę, dobra, no.
A ty co?
Odpalamy?
Co, romantyczną atmosferę robisz, czy co?
No tak. Łazienka pełna świeczek. Romantiko.
Ale oni są jeszcze. Zresztą weź, bo się jeszcze poparzysz.
A no tak, zapomniałam.
W ogóle kto nabił tego misia na pal?
Dredziasty.
Dredziasty, co ty masz jakieś fetysze nabijania misi na statyw, co?
Ciebie też mogę nabić. Poczekaj chwilę, jak to, czy to zadziała w ogóle.
Nie, to jest pianka!
A to pianka jest.
Nie!
Tak, to jest pianka.
Zostaw to, dredziarz jest tak...
Macie dezodorant jakiś, bo chciałem tak...
Tak, i na pewno pokażesz to jeszcze na filmie, żeby nam demonetyzację dali. Dobra, rozpalajcie to manualnie. Tak serio, to rozpalajmy to, bo musimy zacząć już film, tak?
No ale tak pojedynczo chcesz to rozpalać.
Dobra, daj, ja tam.
Jezu, kolejne 3 godziny w dupę.
Matka mówiła, jedź na truskawki do Niemiec, a nie na YouTubie będziesz się męczył.
Nie, może lepiej do Norwegii wyjechać. Co ty myślicie?
Rozpaliliśmy dopiero tyle świeczek, a
Sauna.
A już mamy dosyć.
mi już jest tak, zaczyna robić się tak gorąco, że
Stary, naprawdę, ale to nie są żarty. Jestem cały mokry, nawet widać pot na mojej twarzy.
A ty mówisz, że ja nie ogarniam, a po raz pierwszy zobacz. Krótkie spodenki, a wy się poćcie w tych bluzach i dresach. Nie, nie mówię.
Na tym odcinku będziemy w samych majtkach, w
Jak zwykle on wygra najdłużej.
ja do naga się rozbiorę i tyle.
slipach.
I wygram to.
Ja też. Ja też się rozbiorę do majteczek. No.
A ja do naga.
I zobaczycie to w tym odcinku.
Słyszysz? Ja do naga się rozbiorę.
Do naga? Co?
Do naga, no.
I będziesz miał cenzurę?
No.
Do naga.
Nie wiem, czy chcemy to oglądać.
A kto to będzie nagrywał?
Jak mam wygrać, to wygram. Okej. Także plan jest taki, że po prostu zamknęliśmy już drzwi.
Już nie możemy wytrzymać.
I już nie możemy wyjść, ten kto wychodzi odpada. Jest mega gorąco. Staramy się podpalać świeczki, ale gasną te świeczki, jakie zapalamy. Dlaczego gasną? Wiecie dlaczego gasną?
Bo jest przeciąg, znaczy gdzieś tam uszczelnione musi być okno i przez to wieje.
Nie, wydaje mi się, że nie przez to. Wydaje mi się, że przez...
No patrz, patrz, jak on podpala i praktycznie wszystkie zgasły i wszystkie są jakby w ton.
Jak wam w skali od 1 do 10 teraz jest gorąco?
5.
7,5.
Ja 5.
Gdzieś...
5?
Nie no, 7.
5.
Ja bym dał 6.
Ja lubię ciepełko. Ja lubię.
No ja też, ale ja bym dał szóstkę. A ty?
Ale już jest mokry.
Alex? Ile byś dał?
Nie wiem, ja to już odpływam.
A w ogóle gdzie jest termometr?
Na zewnątrz.
<laughs> Jesteśmy tak głupi czasami.
No nie, bo tak naprawdę on...
Ej, no dmuchajcie, bo
To mogę otworzyć jeszcze i wziąć termometr?
Tak.
Jestem cały mokry, zobacz. Jak cieknie ze mnie. Błyszcza. Nie dotykaj tego, czuję sól na wargach, człowieku.
Jest gorąco. Ja już też.
zrób striptease, ściągaj koszulkę.
Już mam mokre włosy, nie jest się ściągam.
Ja już nie mogę, stary, ja już nie
A ty jak się czujesz, kuzyn?
Co?
Ty, pokazuje, że jest 40 stopni na termometrze.
Naprawdę?
Jednak 37, 39 stopni, ale problem jest taki, że jest tak duszno.
Zawroty głowy mam.
Jest tak duszno.
Patrzcie, ile w ogóle zgasło.
Nie, nie ma w ogóle powietrza.
Ale on już tlenu nie ma nawet, żeby te...
Nie ma czym oddychać.
Tu już nawet...
Patrz, kot próg chce wejść.
Kot nawet do nas próbuje uratować nas.
Ale zobacz, w ogóle tlenu nie ma, żeby to się paliło chyba, nie?
Jestem cały mokry, czerwony.
Ale to jest gorące.
Gorzej niż na saunie, serio wam mówię.
Dobra, zostawimy tyle, ile się świeczek będzie palić i zostajemy tu po prostu. Z tego?
Ale za dużo kupiliśmy. Miałeś zły pomysł akurat z tym, że aż tyle kupić.
No nie wiedziałem, że będzie gasnąć od tego braku tlenu.
I z kolei cały podkład spływa.
Leje ze mnie się.
Ej, dlaczego tylko ja tak cierpię?
No.
Cały czerwony jest.
Ty zawsze cierpisz.
Ale powiem wam, że dużo świeczek, to jednak nie potrzeba dużo świeczek, tylko
Zamknąć drzwi.
I zużyć tlen.
jest coraz gorzej.
No, strasznie.
Kto chce pierwszy odpaść?
No mi już jest słabo.
Leję.
Ale patrz, jak się włosy ten...
No widzę, no.
Już.
No dredziasty, co ty jej zrobiłeś? Co? No dlaczego mi?
Nie.
To ty! Ja wiem, że to ty, bo ja słyszałam z tyłu.
No bo. No jeszcze mnie atakuje.
Pokaż na filmie, kto to zrobił.
Dobra.
Ej,
Jak widać, humor im jeszcze dopisuje,
Dlaczego ty to zrobiłeś?
Okropny.
ale jest coraz gorzej. Jest coraz gorzej. Chcesz to odpaść czy nie?
Nie. Ja oglądałam taki film
Mogę się napić?
Nie.
Oszukać przez
Czemu?
Chcesz pić i tak umrzemy.
Bo odpadniesz pierwsza wtedy.
I tam takie laski i tam takie dziewczyny weszły do solarium i spaliły się w tym solarium.
Odpadnę. Aha.
No to czuję się podobnie.
Boże.
Ile to jest stopni?
Nie wiem, ale dużo. No weź zobacz.
Wody, proszę.
Aktualnie?
No.
Już ci mówię. 40.
Nie słyszysz?
Jesteś cały mokry.
To już dalej.
40 stopni. Ja jestem mokry cały?
No.
Tak, no rękę masz całą mokrą. Ja nie jestem.
Zobaczcie. Takie kropelki wody mi się...
Kamerzysta, wody, proszę.
Tylko ciężko się oddycha.
Nie, nie ma wody. Jak chcesz odpaść, to odpadaj. Jak chcesz odpaść, to odpadaj.
Tam czeka wolność. Lodówka z zamrażarką.
Czy te 600 zł jest tyle warte, żebyś tu się męczył, Huberciku?
Jakie 600 zł?
A ja tego, a ja
600 zł.
1000.
dostałem...
600.
Jezu, pomoc.
1000. Rozpalaliśmy świeczki, kładliśmy je tu, siedzimy tu. 1000, prawda?
Wody, proszę, wody.
1000?
Nie wiem.
Jest 50 stopni prawie.
Nagrywasz to?
50.
Ja chyba muszę wyjść.
Ty, a kupiłeś czajnik na targu wczoraj?
Wychodzisz czy nie?
No, chyba lepiej tak.
Ale ty wyglądasz tragicznie, wyjdź lepiej.
Serio, bo to jest niebezpieczne. Źle się czuję, boli mnie głowa bardzo.
Wychodzisz, tak?
No, chyba tak.
No to usypia trochę to.
Wyjdź, wyjdź, jak się źle czujesz, to wyjdź. No.
Kręci mi się w głowie strasznie.
Dobra, ty odpadasz.
A ci, co śpią, to chyba też odpadają.
Ja nie śpię. Ja jestem teraz w Hollywood.
Powiem ci tak, źle wyglądasz.
No, to prawda.
Dredziarz odpadł, a ty już źle wyglądasz, nie?
Też powinieneś już odpaść.
A to co, mam wychodzić już?
Po co masz się męczyć?
Nie wiem, jak uważasz? Widać to na kamerze?
Widać, taki błyszczący jesteś. O, widać, widać.
A tu widać na głowie, jak leci ze mnie?
Masz całe mokre włosy.
Aż się układają.
Ale on i tak najgorzej wygląda.
Znaczy, ja chyba niepotrzebnie piwo piłem przed tym wyzwaniem.
Piwo piłeś.
Ty, no ale widzisz, a mówiłam ci, że wygląda jak pijany.
Nie wolno.
Nie, ja muszę wyjść, bo już ja zwymiotuję chyba.
Dobra, weź, może wyjść lepiej.
Już?
Ile tutaj jesteś? Jest pół godziny, ale tutaj chodzi...
Ej, ale uważaj, jak wychodzisz. Weź mu pomóż, pomóż mu.
Dobra, da radę przecież. Najgorsze w tym jest, że tu tlen chyba, tlen.
No brakuje go, zdecydowanie.
Zamknij od razu drzwi, żeby nie wpuszczać powietrza. Może porozpalajmy troszeczkę świeżych, żeby to szybciej poszło.
To porozpalaj, masz rację.
50 stopni jest, dalej będziemy rozpalać?
No ja bym to rozpalał dalej, jest 52.
O, super.
Próbujemy rozpalać świeczki, ale się już nie da. Patrzcie w ogóle, co się dzieje z płomieniem. Widzicie? Patrzcie.
Płomień jest w powietrzu. Widzicie płomień? Normalnie jest w powietrzu, bo nie ma tlenu.
Ja też już nie mam tlenu.
Ale zabawne to jest.
No bardzo.
To jest magia.
Widzicie? Widzicie to, jak mi odbija już? Patrzcie, trzeba się bawi.
Magia.
Magia.
<laughs>
Nie ma po prostu tlenu i jak jest ten... bo tam jest ten...
Tak, wiemy, co miałeś na myśli, tak.
Chodzi o to, że tam jest przepływ powietrza i tam jest tlen, więc jak zapalę tutaj, to patrzcie, co się stanie z tym. Gdzie to jest?
Uważaj!
Boże. Czy się w głowie kręci, naprawdę.
Mi też.
Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Gdzie ucieka płomień? Tam, gdzie jest tlen.
I od razu większy płomień jest, nie? Całkowicie co innego.
No patrz, patrz, co tu jest. Co tu się dzieje?
A czemu ty w ogóle nie jesteś?
A patrz, co tu się dzieje. Nie radzę powtarzać tego eksperymentu w domu, bo możecie się udusić.
Ja też. Zdecydowanie nie.
18+.
Nawet nie. Już nie mogę.
Nie wytrzymasz jeszcze?
Nie wytrzymam.
Przecież było tak idealnie dla ciebie.
Było, ale tak idealnie jest 45 stopni. Sprawdź, ile jest na termometrze.
Już chwilę. Daj mi sekundę, zaraz sprawdzę.
Ponad 50.
Wszystko jest, cała wanna jest gorąca, wszystko jest gorące, ja też jestem cała gorąca, spocona.
A ja mi jest na razie jeszcze dobrze, wytrzymam.
Bo ty klęczysz, a jak klęczy się, to tam jest zimniejsze powietrze.
No bo kazałeś mi rozpalać.
Dobra, musisz wstać.
No zimne są kafelki, to racja. Ja?
No wstań, bo ty jak klęczysz, to oszukujesz.
Ale kazałeś mi rozpalać. Ale to co mam na stojąco rozpalać?
Musimy być na tej samej pozycji.
No to klęknij.
Nie.
No ja już nie mogę.
Dlaczego?
Chcesz odpaść?
Słabo mi jest, nie chcę odpaść, jest mi słabo.
Dobra, dobra, no to byłaś.
Ciepła jesteś.
O Boże.
To co, przegrałaś, tak?
Znowu.
Ale przynajmniej nie pierwsza.
No, tym razem.
A czemu dredziarz w ogóle pierwszy odpadł?
Ojej.
Bo dredziarz i w zimnej wodzie, i w ciepłej wodzie jest słaby. Znaczy i w ciepłym, i w zimnym.
No już jest źle, ja już nie wiem, czy widzicie, już mam mokre włosy. Ty, ja jakoś się tu spociłem, ty też jesteś spocona, nie?
Strasznie, patrz. Simba jest mokry.
Ile jeszcze myślisz, że wytrzymamy? Znaczy ja nie wiem, że...
Ja wytrzymam tyle, co... Wiem, że wytrzymam dłużej od ciebie.
Dużo ode mnie wytrzyma. Mi już jest niedobrze.
Dłużej. A widzisz, 6 stówek będzie moje.
Nie wiem, o czym oni gadają. Niedobrze mi, nie? Nie podchodź tam, bo będziesz oszukiwać, tam jest tlen.
A ty to specjalnie zrobiłeś. Chciałeś, żebym tam podeszła, ale nie ostrzegłeś.
Nie, się pytałem, o czym gadają.
A to skąd mam wiedzieć, jak nie mogę tam podejść? Patrz na to. Widzisz to? To jest poza skalą. Widzisz w ogóle klimat?
Nie jest poza skalą.
Czy no to...
Jest 50 stopni.
A nie, bez hitu. No, nagrywaj wszystko.
Ja chyba odpadnę, nie?
A, 6 stówek, widzisz to? Psychopata nagrywa.
Ale jeszcze trochę potrzymam.
Ale nie może być tak nudno, musimy coś zrobić.
Ja nie mam... Jak ty wytrzymujesz? To tlenu nie ma.
Dla 6 stów? Buty nowe, hello.
O Jezu, aż kamera zaczyna mi wariować, widzisz?
Ale ja wiesz co, ja lubię, bo ja na przykład w Hiszpanii to ja się czułam idealnie wszędzie.
Ale kamera mi już wariuje.
No, ostrość.
Patrz, co się złe dzieje.
Ale cały makijaż mi spływa. No to.
Kamera mi już się wyłącza. Nie chcesz odpaść?
Widzisz, jak ja wyglądam?
No pokaż.
No, <laughs> to strasznie, ja pierdolę. Cała przez siebie rozmazana. Widzicie, jakiś upiór, kurde. Ty się przestań śmiać.
Bo odpadnij.
Nie, ty odpadniesz.
Jest coraz gorzej, ale nie jest źle.
Z tobą już jest źle, jesteś cały mokry.
Nie odpadnę. Prędzej zemdleję niż odpadnę. Obiecuję ci, że prędzej zemdleję niż odpadnę.
Patrzcie, jaki taki upiór. Jak zemdlejesz, to jednocześnie też przegrasz.
Leci ze mnie normalnie, patrz, patrz co się dzieje.
No wiem, widzę.
Mam całą koszulkę przemoczoną, nie? Ale kamera jest, zobacz, dopnij kamerę, jak jest rozgrzana.
No ale wszystko przecież tutaj też wanna. Tutaj kran.
No, ściany są rozgrzane. Tu wszystko jest rozgrzane.
Dobra, weź już przegraj, weź idź stąd. Bo...
Nie, jeszcze nie.
Żyjecie?
Tak.
No, ledwo.
Minut czy siedzicie tam?
Ile?
Już tyle? Ale to mało, myślałam, że o wiele dłużej. Zauważyłeś, że tu szybko mija czas? Znaczy dłużej się?
Ja chyba zaraz wychodzę, ale... No mi jest, dlatego ja zaraz wychodzę chyba.
Gdzie tutaj jest tak fajnie chłodno.
Nie. Powiem ci, że dla twojego zdrowia radziłabym ci już odpaść. Bo okropnie wyglądasz.
Jak wygląda?
<laughs> Okropnie.
Ty za tak księżniczka wyglądasz.
<laughs>
Tylko nie z tej bajki, wiesz. Wiesz z jakiej bajki, księżniczka.
Dobra, weź przestań.
No daj, daj kamerę, pokaż.
Nie, dobra, nie, dobra.
Dobra, ja odpadam, wygrałem, tak.
Tak? Czy, przepraszam, król YouTube'a odpada z zawodów?
Tak, odpada. Nie, nie da rady.
A kto wygrał 600?
A ty wygrałeś.
Ile wygrałam? A nie obiecałeś mi 1000?
6 pak. Nie, 6 pak wygrałaś. Odpadam. Wygrałaś.
Tak?
Tak, wygrałaś.
Wygrałam, jej. Słyszycie to? Dobra, słuchajcie kochani, patrzcie, jak wymiękł wasz idol.
Teraz żeby nas znów nie spieprzyło, poczekaj.
Ale tobie się coś dzieje, czy co?
No tak, słabo mi. Bo nie wychodzę, żeby mnie nie uderzyło. Jak z auta wychodziłem wtedy rozgrzanego, to tak samo zrobiłem. W sensie, że najpierw wpuściłem zimne powietrze, żeby nie zemdleć.
Patrzcie, jakie plecy ma!
Co z wami?
Chillujemy. Chillerka.
Ej, ty, oni tam byli krócej od nas. A poczekaj.
Jak ty wyglądasz w ogóle okropnie.
Dobra.
Jak ty
Cicho bądź.
Ja usiądę.
wyglądasz? Jak ty wyglądasz? Jesteś cały mokry też, a ty...
<laughs> Ja to wyglądam jak upiór.
Słuchajcie.
No pokaż, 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 pokaż.
Słuchajcie no.
Cicho, dobra, ja już ci pokazałam, już...
Nie no, ale pokaż!
Nie, nie pokażę, jak się wyglądam.
To ja powiem jeszcze do kamery to, że było bardzo miło i że bardzo, bardzo, bardzo lubię saunę, ale to było bardzo, bardzo nieprzyjemne.
Tlenu nie było, nie mogliśmy oddychać.
<laughs>
Tak, było bardzo nieprzyjemnie.
A kto wygrał?
Ja.
A, następnym razem.
Dobra, ja nie mogę na ciebie patrzeć, na twój ryj. Wychodzę stąd.
Ale patrz, jak w końcu ma, jak się cieszy, jak w końcu ma powód, żeby mnie wyzywać, nie? Bo tak to jesteś debilem i nie masz nigdy powodu.
No, ale na saunę ze mną nie pójdziesz tak naprawdę.
O, nie mam zamiaru.
Dobra, dziękuję Państwu bardzo za obejrzenie tego filmu.
Dziękujemy.
Zostawcie subskrypcję. Gdzie Alex? Gdzie mają zostawić?
Na kamusiu.
Tutaj.
<laughs> Tutaj.
Tu.
I lajki. I lajki. O.
I dziękuję Państwu bardzo za obejrzenie tego filmu.
A jak ty ładnie wyglądasz. Co mówisz?